Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj jest niedziela, także nie oglądamy żadnych mieszkań, ponieważ jest niedziela.
Tak.
Ale mamy... E...
Idziemy, nie no, idziemy oglądać mieszkanie, co sobie pieprzysz?
No tak, ale to jest takie specjalne mieszkanie.
Dobra, zanim to musimy iść zjeść śniadanie, jest godzina czternasta, bo ten spał do dwunastej.
Tak, bo musiałem się wyspać.
Więc yy, idziemy coś zjeść wreszcie. Słuchajcie, poszliśmy do tej sa satwy chyba, co wczoraj, bo ja już sobie patrzyłem, że to jest spoko miejsce, w ogóle wczoraj była spoko ta kanapka, tam mieli też taki bowl e, jakby z jajecznicą, awokado, łososiem.
Tak.
Chciałem go dzisiaj zjeść koniecznie, miałem ochotę, potrzebę na jajka, nie coś zdrowszego, bo wczoraj te tapasy były. Zamknięte. Nie wiem, o co chodzi. Otwierają dzisiaj dopiero, on powiedział, bo tam był, jakby otworzony, bo już ten koleś tam coś robił. Powiedział, że otwierają o szóstej, jakby, nie wiem, o osiemnastej, nie wiem, dziwne. Więc poszliśmy do,
Może to jest knajpa dla wampirów.
poszliśmy do Juice Bar, Juice, nie, Juice Dudes, tak?
Tak.
To jest właściwie obok e, właśnie tego naszego apartamentu. Byliśmy w lipcu, e,
Nie wiem, co to jest.
byliśmy tam w lipcu, e, ale ja nie powiem, że jestem bardzo zadowolony. No ale się spieszymy, bo jakby jest godzina już prawie, nie wiem, piąta. I zamawiam sobie jakiś, coś tam było ensaladas, nie? I w ensaladas był wybór i na samym dole było quinoa i że tam wybierasz sobie dodatki. Ja myślę, dobra, kurwa, jakaś quinoa, to pewnie jakaś po prostu nazwa, nie wiem, tej miski, czy chuj wie co, nie?
Jezu, jesteś taką wieśniurą.
No i tam po prostu wybrałem jakieś składniki. Dostaję jakby to. No i widzę, tam rukola jest, wiecie, pomidor, poprosiłem pesto. I tak zaglądam, co jest pod tym, odsuwam tym widelcem, a tam kurwa jest jakaś kasza, czy coś takiego.
Kasza quinoa.
Ja pierdolę. I praktycznie trzy czwarte to była to gówniana kasza, no po prostu można się zabić. I wiecie, dwadzieścia pięć euro, sałatka, ten jakiegoś bowla wziął z owocami, dwa, dwa wyciskane te.
Mega, mega mi smakował.
Pojebane.
Jesteśmy.
W pociągu jedziemy do Mon Montserratu. Montserratu to jest taka góra i tam też jest klasztor, więc e, w ostateczności może tam ktoś nas przyjmie i tam będziemy mogli zamieszkać.
Tak. Idziemy na rozmowę kwalifikacyjną.
Mieliśmy w ogóle tam zwiedzić to miejsce w lipcu, ale jakoś się nie wyrobiliśmy, a dzisiaj nie mamy jakichś super planów, więc zwiedzimy. W ogóle fajna pogoda jest, słoneczko.
Nadrobimy.
Wygląda sytuacja tak póki co. Ja cały czas liczę, że dobrze jedziemy. Trochę obczaiłem to w necie. Trzeba przyjechać do placu Katalunia, czyli tutaj na główny dworzec. I tam za...
Do Plaza España, a nie Katalunia, no.
O Jezu, do placu Espania, na główny dworzec. I tam y, linia R pięć, to jest taka jakby pomarańczowa, y, nie wiem, jakiś taki pomarańczowy znaczek.
Dobra.
I znaleźć tam automat. I tam w automacie się kupuje od razu bilety.
Które one są na pociąg i są też później na kolejkę, bo tak, bo dojeżdża się, tylko jest taka różnica, że tam jest kolejka linowa i kolejka szynowa.
Są łączone po prostu, żeby dojechać do miejsca.
I zależy, na której stacji wysiądziecie, to albo pojedziecie jednym, albo drugim.
Tak.
I y, można od razu kupić też powrotny, ale trzeba kupić powrotny na to samo, a my chcemy pojechać w jedną stronę linową, a drugą szynową, więc kupiliśmy w jedną stronę i liczymy na to, że jak będziemy wracać, to będziemy mogli tam kupić, a jak nie, to po prostu tam zostaniemy i zamieszkamy.
Szynowo. Zostaniemy, zamieszkamy.
Ja myślę, że w klasztorze nas przyjmą chyba, bo y, tam jacyś do, chyba dobrzy ludzie tam y, przyjmują wszystkich jak trzeba chyba, nie wiem.
Bo jesteśmy święci. No chyba tak.
Jak się bawisz?
No nudno.
Minęło dwadzieścia minut od ostatniego nagrania, ponieważ okazało się, że te pociągi jeżdżą, nie wiem, chyba raz na godzinę i musimy trzydzieści pięć minut czekać w pociągu. Teraz leci czas wolno. Teraz rozumiem Madonnę. Dobra, to po pierwsze, Patryk cały czas mnie szczypie, chciałem się poskarżyć na niego. Po drugie, pani z tyłu sobie piłuje paznokcie. A po trzecie, muszę wam wyznać coś bardzo osobistego. Mam nadzieję, że nie zmienicie o mnie zdania po tym wyznaniu. Ale nie balsamowałem ciała od dwóch dni. Zapomniałem zabrać balsam ze sobą. Zresztą chyba i tak by nie było miejsca za bardzo w tym podręcznym i stwierdziliśmy, że już nie ma sensu kupować i jestem taki suchy.
Ja mam półkę. Patrzcie, mam półkę.
Na jedzonko zapasowe. Co się dzieje?
Sisi się chce. Nie ma toalety w pociągu. Się zaraz zwalę w gacie.
I co jest?
Jest, ale nieczynna. E, dojechaliśmy do funikularu.
Tak, trzeba było tam e, troszeczkę jakby zejść z tej stacji na dół i zaraz jakoś tutaj będziemy próbowali dostać się do tych e, linowej kolejki, bo będziemy wracać szynową.
Tak, do kolejki linowej. Sytuacja jest taka, jest...
Tam jest, jest ten chyba klasztor, tak?
Tak, tam... Czekajcie, o, tu widać ten klasztor.
No. O Jezu, jest kolejka linowa.
Także... O, kolejka linowa.
No to chodźcie, bo może kręcić.
Dobra, to chodźmy.
Słuchajcie, pierwsze co poszliśmy do kolejnego funikularu, ponieważ są dwie opcje. Albo jest funikular do jaskini, albo jest funikular na sam szczyt.
Na sam szczyt.
Zdecydowaliśmy się na sam szczyt i dobrze, że od razu poszliśmy, bo za pięćdziesiąt minut jest ostatni w dół, więc yy, jedziemy.
siedemnasta pięćdziesiąt jest ostatni w dół, jedziemy teraz na sam szczyt.
Tak, o tej porze roku, więc myślę, że sobie zrobimy tą jedną opcję, a po prostu kiedyś tu wrócimy do tej jaskini, wejdziemy.
Tak, tak, jak już będziemy.
A jak wrócimy na dół, to sobie się pokręcimy jeszcze i zobaczymy, co tam. I jeszcze jeden bardzo ważny update.
Tak, zrobiłem siku. Wjechaliśmy, kolejka dziewięćset siedemdziesiąt metrów w górę, także, także sporo.
I chyba tutaj jest po prostu jakieś kilka punktów widokowych.
I dziś się w kilka miejsc. O, tutaj widzicie, jak to wygląda. I te ścieżki rzeczywiście są...
Tak, i tam też jest z drugiej strony, ale już mamy, mamy mało czasu, więc ja bym poszedł do tego pierwszego San Juan.
Tak. Tam się ciągnie. No, zwłaszcza, że są dwa, więc...
Tak się w końcu nazywa ten jakby punkt, więc może jest jakiś chyba, nie wiem, główny, nie?
Tak, no to vamos.
No, ale... Proszę Państwa, model na wspinaczkę wybrał. Dopasowane rurki, super skinny, koszulę, bez żadnej kurtki, bez żadnego swetra na szczycie.
Skinny. Lepsze mała jeszcze dodajmy.
Zero okularów przeciwsłonecznych, chociaż jest mega słońce.
Mm, mm, mm.
Proszę, obrót. Kochaniutka, obrót. Tak. I tutaj oczywiście nie ma żadnych jakichś zabezpieczeń. Dlatego staramy się iść jak najbliżej skał, bo wiecie, znamy, znamy nasze szczęście.
Tak.
Kochani, dotarliśmy gdzieś. <laughs> Jest z nami jakaś taka, ała, krypta.
To jest chyba jakaś taka, jakaś świątynia mała. Nie wiem, ciężko powiedzieć.
Adam, wiesz, że to jest wiatr i że te włosy będą ci latać?
Nie.
Że jak będziesz je trzymał, to nic się za bardzo nie zmieni.
Mam szpilki, wiesz, po to.
No ale chyba tak dużo nie dają.
Wychodzi na to, że tutaj był kiedyś właśnie jakiś klasztor, czy coś w tym stylu. Mamy tutaj grafikę tego. I tutaj nie wiem, chyba są jakieś pozostałości tego. Ja czytałem, że e, ogólnie ten pierwotny klasztor został zburzony przez armię Napoleona i oni odbudowali go na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, więc chyba, chyba wychodzi na to, że ta pierwotna wersja była tutaj w górach jeszcze wyżej, a oni odbudowali to po prostu tam niżej, gdzie my byliśmy. Miałby to sens, prawda?
Tak. Ale jest tutaj naprawdę pięknie. Zobaczcie. Droga, którą wchodziliśmy, teraz schodzimy. Niestety nie możemy sobie pozwolić na dłuższą wyprawę, żebyśmy się wyrobili.
Tak, my dotarliśmy tu, dotarliśmy tu po siedemnastej, jakoś kilka chyba minut.
Ale na bank tu wrócimy.
Yy, I teraz jest w pół do szóstej, czyli dojście tutaj, zrobienie sobie kilku fotek zaledwie zajęło nam prawie pół godziny, więc musimy teraz się streszczać, żeby się wyrobić na e, powrót właściwie.
Zjechaliśmy.
Tak, i tutaj jesteśmy jakby na takim ryneczku. Tutaj są hotele, muzea, bazylika, market.
Tak, teraz widzicie co, co, gdzie, jak. Pokręcimy się yy, i zobaczymy, co dalej.
Tak.
Kochani,
Udało się.
jesteśmy zadowoleni. Cisza, spokój.
To nasz nowy dom, zapraszamy. Tutaj mamy taki skromny przedpokój, wiecie.
To są, to jest nasza ta drużyna sprzątająca.
Art and business. Tu jest
Tutaj mamy takie jakieś maziaje.
takie, wiecie, skromne rysunki.
O, obiad. Mamy taki mm, salon właściwie.
Tak, jeszcze nie jest umeblowany, ale wiecie, nie zwieźliśmy rzeczy.
Tak, to pomalujemy jeszcze.
Tutaj będą nasze fotele stałe czerwone.
O, ci ludzie właśnie wymierzają tutaj rzeczy. Tak, si, si, si. E, no i tutaj mamy takie, tutaj...
Ale księżniczka Zizi?
Tak, księżniczka Sisi. E, to oczywiście wszystko pomalujemy. Tutaj będzie na różowo, tu na zielono. Więc wszystko będzie, wiecie.
No jeszcze podyskutujemy.
A co, nieładnie? No trzeba zamazać te wszystkie jakieś bohomazy tutaj, nie potrzebujemy tego.
Jest tutaj takie miejsce też, gdzie można jakby zapalić znicze. Tam znicze się kupuje. Właściwie to jest takie, na takiej zasadzie, że te znicze sobie stoją, tam jest cena i tam się wrzuca, tak? I te pieniądze, że takie liczą na dobry, dobry uczynek.
Do skarbonek takich, tak.
No ogólnie fajnie, kolorki. Jak dla mnie jeden wielki minus.
Jaki?
Świece nie są zapachowe.
To prawda, ale wiesz, coś cieplej. Ja jestem taka odchłodzona.
Odchłodzony jesteś?
Tak, więc czuję ciepło i światło, wiesz, czuję je w sobie.
To może byś się zapiął. Loterię konkurskę.
My już się stąd zbieramy.
Tak, no wiecie co, ogólnie to jest taka wycieczka na cały dzień, więc ja myślę, że na pewno tutaj wrócimy, nie wiem, kiedyś.
Tak, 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 tak. No, wrócimy, wrócimy na stówę.
Szczególnie mnie interesuje więcej tam na górze, co się dzieje, te punkty widokowe i te jakieś szczątki po tych zabytkach.
Tak. Tak.
Tutaj na miejscu to mniej, szczerze mówiąc, jakichś takich nowoczesnych budynków.
Bo wiecie, o co chodzi, to nie są e, zabytkowe budynki, tylko to wszystko zostało odbudowane, tak jak Zamek Królewski w Warszawie, wiecie, o co chodzi.
Tak. No tam jest, tak. Jakaś tam jest tam historia przedstawiona i w ogóle, ale jakby ja wolę to zobaczyć sam sobie, stworzyć jakąś historię do tego.
No. No właśnie, no jako z- jakiś Zosia samo się chyba.
Więc idziemy teraz na tą kolejkę szynową, no i później znowu godzinka pociągiem. No więc klasyczne nasze życie. Jest godzina, która?
<laughs>
Jakieś osiemnaście po szóstej. A jeszcze zgubię zaraz bilet. osiemnaście po osiemnastej. Okazało się, że odjechał ten jakby szynowy trzy minuty temu, piętnaście po i następny jest za godzinę. Więc będziemy teraz godzinę czekać, bo już wszystko właściwie obejrzeliśmy tutaj. Później będziemy czekać pół godziny na pociąg, bo jeździ też co godzinę. I później będziemy jechać godzinę pociągiem, żeby później jeszcze dojechać metrem.
Tak, do Barcelony.
I w końcu zjeść obiad. Za trzy godziny jakieś.
Za trzy godziny myślę.
Fajnie. Pewnie zastanawiacie się, jak tam nam mija ta godzina. Właściwie dobija do końca, więc w tym czasie poszliśmy do sklepu z tutejszymi pamiątkami, gdzie, nie kupi, gdzie kupiliśmy nic. A później poszliśmy do restauracji takiej w stylu <laughs> Ikea, gdzie chcieliśmy kawę kupić i staliśmy w kolejce, ale, ale kupiliśmy nic, bo kolejka była nadal totalnie długa, a musimy zaraz iść na tę kolejkę, jeżeli nie chcemy czekać kolejną godzinę.
Z pół godziny. Jest fajnie.
Super jest.
Czekamy na pociąg, udało nam się dojechać kolejką, więc może czas na takie podsumowanko, bo jechaliśmy w jedną stronę linową, drugą e, szynową.
Wiedzą o tym, bo byli z nami na wycieczce.
Według mnie, e, znaczy w chwili obecnej lepiej jest linową zdecydowanie, e, ponieważ jest szybciej.
Tak, zdecydowanie.
E, kolejka szynowa ma stację pomiędzy. Nie wiem, jak częstotliwość, nie mam porównania, ale jest stacja pomiędzy.
I, i, I jest taki haczyk, że niektóre jeżdżą z samej góry tylko do stacji pomiędzy, a niektóre tam, gdzie my teraz jesteśmy, czyli do pociągów takich stacjonarnych do Barcelony.
Tak. Mieliśmy zagwozdkę, bo nie zdawaliśmy sobie sprawy, że jest stacja pomiędzy.
I ludzie się serio mylą, ponieważ nie jest to jakoś tak super odznaczone.
Ale z drugiej strony e, kolejka linowa jest mała, e, jest tam mało miejsca, e, więc podejrzewam, że jak jest turystycznie i stoisz, tak? Jak jest turystycznie, to nie wiem, ile tam może zmieścić, dziesięć piętnaście osób, a kolejka y, szynowa jest duża i to jest normalnie jakby coś w stylu po- krótkiego pociągu, gdzie możesz usiąść, nie?
Tak. Tak.
Więc no.
Dziękuję.
Wrócimy do linowej. O! Kochani, szybkie zakończenie dnia. Po pięćdziesięciu godzinach udało nam się dotrzeć do nie byle gdzie, bo do naszej ukochanej karameli. Więc teraz ostre wpierdalanko. Pa, pa!